Brakuje Wam monet na wymarzone karty lub paczki? Wbijajcie na supercoinsy kropka p l. W drugim tygodniu eventu kupujący coinsy mają szansę na wygranie trzech nowych kart. Dodatkowo z kodem FUTDAYS dostaniecie dziesięć procent zniżki na coinsy. Szczegóły promocji w opisie. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan i nie wiem, czy pamiętacie, ale robiliśmy sobie już w tej FIFA rekord ikon w drafcie challenge, gdzie miałem uzbierać jak najwięcej ikon w jednym drafcie i zresztą udało mi się to. Zrobiliśmy sobie tam jedenaście ikon w drafcie. No i dzisiaj film będzie podobny, z tym, że będziemy się skupiać na ikonach Prime Moments, Optimus Prime, jak to woli wiecie, na tych ikonach w najlepszej swojej wersji i to tych kart będziemy mieli za zadanie uzbierać jak najwięcej w drafcie. Nie wiem, jaki do tej pory jest rekord na polskim YouTubie, sześć, może siedem tych ikon, nie mam pojęcia, w każdym razie ja postaram się pobić swój rekord, a do tej pory to chyba było pięć Optimusów w jednym drafcie, czy coś takiego. Tamten film wtedy bardzo wam się spodobał, bardzo dużo osób go obejrzało i zostawiliście tam ponad siedem tysięcy łapek w górę. Wow! Mam nadzieję, że pod tym uda się dobić chociaż połowę, także co, trzy i pół tysiąca łapek w górę to się równa kolejny draft challenge, także łapkujcie film do góry. Oprócz tego subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i w komentarzu napiszcie, ile ikon Optimus Prime wam udało się mieć najlepiej w drafcie. No i jeszcze jedno, wiem, że wiele osób, youtuberów i nie tylko truje wam o tym w ostatnim czasie, ale pamiętajcie, żeby zostać w domu. Ja i wielu innych youtuberów staramy się wam dostarczać rozrywkę, także naprawdę uwierzcie mi, e, posiedźmy w domu, przemęczmy się ten odpowiedni czas, a wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, jesteście odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale też za otoczenie, przede wszystkim za osoby starsze, które są najbardziej narażone. I nie chcę tutaj siać paniki, tylko po prostu przypominam wam o tym, co tak naprawdę wszyscy powinniśmy zrobić i tyle. Spokojnie siedźmy w domu, nie panikujmy i wszystko będzie dobrze, a teraz już zaczynamy. Nie wiem, ile tych prób podejmiemy. Powiedzmy, że, że podejmiemy ich tyle, aż w końcu nie będę zadowolony z tego, jak nam idzie. Ogólnie może być ciężko, bo aktualnie w draftach te ikony słabo dropią, a ja dodatkowo jeszcze, moi drodzy, nie zakwalifikowałem się do ligi weekendowej i nie mam za bardzo co robić w tym weekendzie, więc nagrywam sobie taki draftowy challenge. Tak ten FUT Champions nawalał, ale nie wiem, czemu ja nie kliknąłem potwierdzenia udziału. Mniejsza o to, my mamy formację cztery dwa trzy jeden i lecimy z tematem. Pamiętajcie, najwięcej ikon Optimus Prime i jest Overmars na kapitanie. Fantastyczny początek. E, mamy Overmarsa jako ikonę Optimus numer jeden. No i teraz lecimy z napastnikiem. E, może kolejna ikona Optimus, zobaczmy. No nie. Nie będzie ikon Optimus, to będę sobie brał zwykłe ikony. Powiedzmy, że one będą się liczyć za pół punktu, czy coś w tym stylu. Będziemy sobie doliczać do tych ikon Optimus. Na to będziemy generalnie zwracać uwagę. No ale ja teraz polecę sobie z kartą S P O i tutaj też jest słabo. Może chyba pójdziemy sobie jednak na ławkę. No to ławeczka rezerwowych. Czy tutaj znajdę jakąś ikonę Optimus? Nie znajdę ikony Optimus. Bale to nie jest ikona Optimus, dlatego szybko teraz następny wybór bez zbędnego przedłużania. Ajajaj, no i dalej nie ma ikony Optimus. To jeszcze jednego z ławki. Do trzech razy sztuka.
No nie tym razem. Tutaj teraz będzie dobrze, mam nadzieję. Ale bez Optimusa, no kurka wodna. Kolejna pozycja S P O i czy tutaj ikona nas powita? Nie powita nas ikona, no właśnie, to jej zrobiło teraz z dropem w draftach, że wcale nie tak łatwo te ikony trafić. David Luiz, bardzo fajna karta, ale nie na dzisiaj. Droga pozycja S P D, Gattuso, Optimus Prime, więc okej, mamy drugą ikonę Optimus, to może teraz trzecia? Jakiś Baresi? Aj, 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 Kante zielony. Dużo więcej ogólnie teraz tych zielonych kart w drafcie leci, to jest dość ciekawe. Ale my polujemy dzisiaj na karty białe, na karty ikon. No, Sergio Ramos to powinien dostać w przyszłości ikonę, ale na razie jeszcze nią nie jest, dlatego nie jestem z niego zbyt zadowolony. No i okej, jest ten Carles Puyol, można powiedzieć, za e, pół punktu choćby. E, niech to będzie kolejna ikona, jaką damy do składu. Goalkeeper i tutaj też bez Optimusa, więc idzie tutaj Jan Oblak. Na razie to tak ogólnie ten draft może nie wygląda źle, dziewięćdziesiąt jeden oceny jest, ale e, to i tak nie jest jakieś e, zatrważające, że tak się wyrażę. Di Maria osiem osiem, najwyższy overall, no i coś tych ikon nie widać. Jest Zidane dziewięć cztery, to jest bardzo fajna ikona, oczywiście ja szanuję i z pocałowaniem rączki biorę taką kartę jak Zidane, ale to nie jest karta, która jest dzisiaj, że tak powiem, punktowana. Messi dziewięć pięć, myślę, że pod ocenę sobie zabierzemy Argentyńczyka. I ostatnie karty w tym drafcie, Salvio dziewięćdziesiąt jeden, kolejny wybór pod ocenę. Tutaj znowu sobie skipniemy, jest Dominguez, jest Son. Hmm, hmm, hmm. Niech będzie Dominguez, chociaż on i tak za bardzo się tutaj nie przyda. Ciężko może być w tym drafcie nawet o jakieś tam full zgranie, nie? Więc jakby tutaj yy, raczej nic specjalnego się nie wydarzy. O, jeszcze jakieś fajne, wysoko ocenione karty, no ale jakby nie patrzeć, no to w sumie one w tym drafcie nam za wiele nie dadzą. I goalkeeper, czy będzie jakaś ikona Optimus jeszcze? Nie będzie, czyli w pierwszym drafcie no słaba próba, nie oszukujmy się. Okej, mamy tutaj dziewięćdziesiąt jeden oceny, dziewięćdziesiąt siedem zgrania i jeszcze możemy zobaczyć e, tylko, czy trener da draft sto dziewięćdziesiąt jeden, taki pełny, z pełniusim zgraniem, fajny. E, no nie da, wygląda na to, że zabraknie chyba jednak e, jednego punktu zgrania. E, no ale dobra, zaczęliśmy tak sobie, lecimy z kolejnym draftem. No to okej, druga próba. I może tym razem jakaś inna formacja, no nawet na pewno wybierzemy sobie tutaj coś innego, tylko tak, trzy cztery dwa jeden czy cztery trzy trzy z fałszywą dziewiątką. Chyba jednak zdecyduję się na to i zobaczmy kapitana, czy to będzie ikona od razu? No nie, to nie będzie od razu ikona, więc wezmę sobie po prostu najwyższy overall, Eden Hazard. Lecimy sobie na prawe skrzydło i tutaj Garrincha Optimus. O tak, tak, właśnie jego zamawiałem, dziękuję bardzo. Zabieramy sobie Brazylijczyka i lecimy na S N. Tutaj też liczymy na ikonę. Okej. I cyk, ławeczka, może odczarujemy, ojojoj, Eusebio Optimus Prime, no toż to jest to właśnie, na co liczyłem. Na razie dwie ikony Optimus Prime i to <laughs> naprawdę niesamowite. Na S P ku natomiast trochę zwalniamy, ale idziemy pod ocenę. Luka Modric nie jest naprawdę źle. I wybieramy dalej. Tutaj troszkę słabszy wybór, więc teraz idziemy ławka.
I wybieramy kolejną dobrą, miejmy nadzieję, kartę. Pominę. I mamy, moi drodzy, Zanettiego i Riquelme. Biorę rzecz jasna tego z wyższym overallem. Znakomicie to wszystko się na razie prezentuje. E, tutaj kolejna ikona, może jakaś Gattuso Optimus? Nie, ale jest Kante, jest Tonali. E, Kante gdzieś tam mała szansa, żeby był w Toty. Wiadomo, dzisiaj liczą się ikony Optimus Prime, e, ale gdzieś tam, gdyby jakiś fajny, wysoko oceniony draft można było zrobić, to na tego Kante Toty też będziemy liczyć. Więc tak, na razie naprawdę ten draft rozpoczął się świetnie. Boję się tylko, że teraz to wszystko się popsuje. Yy, Okej, jest Silver, ale to się musiało stać prędzej czy później, nie denerwujemy się. Ławka rezerwowych teraz jest wybierana i może kolejna fajna karta. Może nie, może nie tylko, ale ja biorę jeszcze jednego z ławki i to odblokowuję. No nie, nie odblokowało to nic, jest Royce osiem dziewięć, yy, więc ja wezmę sobie kolejnego z ławki, to jest Chiesa. No ta ławka troszeczkę nieszczęśliwa. Pora chyba teraz wybrać tego Baresiego Optimusa na S O. No niestety nie, ale jest Thiago Silva dziewięćdziesiąt i Thiago Silva dziewięćdziesiąt sobie zabiorę. Boki obrony tu też są fajne ikony ewentualnie, ale nie tym razem. Jordi Alba będzie jak najbardziej w porządku. Natomiast na prawej stronie defensywy jest Arnold Toty. Zabiorę sobie oczywiście Anglika i na bramce bez ikonki, a szkoda. Dobra, niech będzie Kyle Walker, sześć wyborów, jest Barnes Optimus, ok, czwarta ikona Optimus Prime w drafcie. To już jest coś, to już jakoś wygląda. No to poproszę piątą teraz, żebym wyrównał swój własny rekord. Nie ma piątej. To jak jeszcze jedna ikona Optimus tutaj w tym drafcie wleci, to już będzie fajnie, bo, bo wyrównam taki swój rekordzik. I to jeszcze jakimi ikonami, moi drodzy. Eusebio, Garrincha, no to nie jest byle co. Jest on, jest znowu on, jest Carles Puyol. Ocena dziewięćdziesiąt jeden, pełne zgranie będzie tutaj formalnością. Myślę, że draft sto dziewięćdziesiąt dziewięć tym razem, sto dziewięćdziesiąt jeden oczywiście tym razem yy, pyknie. Tak jest, Fran Fernandez nam to daje, także ten draft lepszy niż poprzedni. Cztery ikony Optimus i to jeszcze naprawdę przepotężne, bo Garrincha, Eusebio było świetnie. Lecimy z kolejnym draftem tymczasem. Okej, moi drodzy, kolejne próby przed nami, oczywiście się nie poddajemy. Let's go. Zobaczmy formację. Na razie pięć dwa dwa jeden to mój faworyt. I chyba tak zrobię. No na pięciu obrońców dzisiaj jeszcze nie lecieliśmy. No to to czemu nie? Ja... Nie, nie tak wziąłem, Boże. pięć dwa jeden dwa wziąłem, a nie pięć dwa dwa jeden. Halo, Adrian. Jesteś? Dobra, Hazard. O mamo, ale teraz zrobiłem faila. Szkoda, myślę, że na tej formacji byłoby dużo lepiej, ale obym się pomylił. Na razie się nie mylę. Dobra, ławka. No tutaj Mane dziewięćdziesiąt. I myślę, że weźmiemy sobie kolejnego zawodnika z ławki. Tutaj Van Dijk dziewięć jeden. Dobra, powiedzmy, że to jest przeciętny traf. I wróćmy do pierwszego składu. Napastnik Optimus Prime. Nie. S P O Optimus Prime. Zidane. Ronaldinho też może być. I Zidane też jest. No fantastycznie. W takiej sytuacji oczywiście bierzemy wyższą ocenę. Zapraszam Zidana. No i może jednak faktycznie się pomylę z tym, co mówiłem, że, że ta formacja będzie zła.
No na razie szałowa nie jest, ale kto wie, może teraz jakiś Gerard Optimus? Nie, nie, nie. Giorgio Chiellini i jeszcze raz z ławki i nie ma nic. Więc do trzech razy sztuka ta ławka. I teraz pęknie w końcu balon z dobrymi kartami. Hagi Optimus, witam serdecznie. Jest to druga ikona Optimus Prime w tym drafcie. Yy, no i niech sobie oczywiście wejdzie do składu, niech sobie wejdzie tutaj. Teraz polecimy tutaj po tego Carlosa Alberto w Optimusie, bo mi się bardzo podoba. Yy, albo po Walencję dziewięć jeden, tak pod overall weźmiemy. Yy, I lecimy teraz ze stoperami. Tutaj przynajmniej jedna ikona Optimus by się przydała. Jeżeli my chcemy tutaj coś sensownego zrobić, to jedna ikona Optimus musi się pojawić wśród tych trzech wyborów. Na razie był Ramos, na razie jest Koulibaly i tutaj ten może Baresi. Jest Campbell Optimus. Bardzo mi to pasuje, może być jak najbardziej. Ajajaj. Tym razem Marc-André Ter Stegen. No dobra, ten drafcik mi się podoba. Na razie mamy trzy Optimusy, czyli w sumie tutaj jeszcze dwa na ławce musiał wypaść, żebym wyrównał swój własny rekordzik chociaż. Na razie się na to nie zanosi. Mamy Mo Salaha. Yy, całkiem spoko wybór niby, ale nie do końca. No ten tym bardziej nie jest dobry. Pięć kart jeszcze. Czy jeszcze dadzą Optimusa jakiegoś? Na razie dają Dawida Luiza, to jest bardzo dobra karta, ja to bardzo szanuję. Też znowu bardzo fajne karty. Kolorowe, wszystko niby ładnie, pięknie, ale nie do końca. Może jeszcze jakaś ikona Optimus? No nie tym razem. No i co? Dwie ostatnie szanse. Raczej swojego rekordu tutaj nie wyrównam, <laughs> mimo że jest Robertson Toty, jestem bardzo zadowolony. To jednak gdzieś tam niedosyt jest. A tutaj po raz kolejny nam wylatuje Silesem. No chyba na trzy drafty dzisiejsze trzy razy był. Ja biorę Onanę, najwyższą ocenę. Uff, no to teraz pełne skupienie i miejmy nadzieję, że w końcu osiągniemy nasz cel. cztery pięć jeden ofensywnie? Nie. cztery trzy dwa jeden? Tak. Tą formację chcę sobie teraz zabrać. I czy zaczniemy od ikony? Nie zaczniemy, nic się nie dzieje. Leo Messi jest w porządku. Ja biorę teraz L S-a. Tutaj leci nam Barnes może? Uj, to nie, to nie jest Barnes, to na pewno nie jest Barnes. Także ławka rezerwowych, szybka ewakuacja z pierwszego składu i mamy... Kogo mamy? Ronaldo Nazario Optimusa. Ojejku! Ojojoj, no tego to się nie spodziewałem. Fantastyczna karta. Tutaj leci Salah. Też jest bardzo dobrze. No ale to nie zmienia faktu, że ja sobie podmienię go z tym Optimusem od razu. W sumie tego Salaha wsadzę tutaj. No i biorę Śpeka. Aj! Tak mocnej karty dziś jeszcze nie było, no ale pojawił się. Jedyny i niepowtarzalny El Fenomeno. Także teraz Eśpeki. Jakiś Optimus na Eśpeku, no dalej. Coś tutaj dzisiaj nie możemy się wstrzelić w tego Optimusa na Eśpeku. No ale dobrze. Może teraz kolejna szansa dla jej, żeby nam dali taką kartę i nie dają nam, nie chcą się słuchać. I teraz ławka, bo były dwa słabsze wybory, to może odblokujemy to ławeczką, nie tym razem, ale wezmę e, zawodnika z ławki rezerwowych jeszcze raz. I teraz czuję dobrą kartę.
No, dobrą, niedobrą. Coman, Mane. Do trzech razy sztuka na ławeczce może dzisiaj po raz kolejny to mówię i dostaję Hazarda, okej, ocenowo nie jest źle, ale jakby nie tego szukamy. Dobra, boki obrony, poproszę ikonę. Na prawej obronie, nie dostanę tej ikony. Naprawdę, ostatnie moje drafty i wybory na prawej obronie to jest porażka. I czy tutaj znajdę szczęście? Otóż nie. No to cyk, S O, ikona, Optimus, Baresi, witam serdecznie, pana dzisiaj jeszcze nie było. Jesteś drugą ikoną w tym drafcie Optimus Prime, także zbierajmy ich więcej. Tutaj jest Silver, na to też oczywiście byliśmy przygotowani. To się musiało zdarzyć, na ławce natomiast nie ma nikogo, kto by nas interesował. Bierzemy golkipera i czy tutaj znajdzie się jakaś ikonka? No nie, na bramce też dzisiaj ciężko, żebyśmy trafili ikonę. Sześć wyborów. E A, dajcie ikonę Optimus Prime. Dajecie Cristiano Ronaldo, ja to bardzo szanuję i bardzo się z tego cieszę, ale nie o to dzisiaj chodzi. Dzisiaj bierzemy pod uwagę tylko te ikony Optimus. No a ich tutaj nie widzę totalnie. David Silva osiem osiem, trzy karty do końca. Czy jeszcze zobaczę jakąś ikonę? Chyba nie. Mamy Luka Shawa, mamy kogoś jeszcze, takiego zawodnika jak Marcos Alonso i mamy bramkarza, który też nie jest ikoną, także no ten draft, no, no fajny niby, nie? Bo Baresi Optimus, Ronaldo Optimus, ale tak poza tym to karty były słabe. Nawet tego nie układam, nie traćmy czasu, lecimy z kolejnym. Dobra, no trzeba próbować dalej, nie ma co się poddawać po jakimś tam jednym nieudanym drafcie. Nie mam zamiaru tego robić. Dobra, cztery trzy dwa jeden dzisiaj było, trzy cztery trzy płasko nie było, pięć dwa dwa jeden miało być, ale się pomyliłem. To wezmę tą formację, która miała być, no to jest przeznaczenie. Skoro wtedy się pomyliłem i jej nie wziąłem, a ona się pojawia znowu, to znaczy, że trzeba spróbować tutaj coś ciekawego wykombinować. Zaczynamy świetnie. Jest Hadzi Optimus. Zapraszam serdecznie do jedenastki. Tutaj poproszę Garincze i będę spełniony, ale Garinczy nie dostanę, dostanę Messiego dziewięć pięć, co też nie jest wcale złe. Napastnik. Witam serdecznie. O to chodzi, o to chodzi, moi drodzy, jest moc. Kogo tym razem zabrać? To może teraz zabierzmy znowu Eusebio. Czemu nie? I lecimy teraz nietypowo, może C L S, tak szybko, no nie zmieniło to zbyt wiele. Druga strona, C P S, kto tutaj się znajdzie? Walencja, czyli też dosyć typowo. Wezmę go, bo ma najwyższy overall. I teraz przejdźmy na S O. Czy tutaj znajdzie się ktoś ciekawy? No ciekawa karta to na pewno jest, ale, ale nie tego dziś szukamy. I goalkeeper, dość szybko wybrany tym razem. I jest Lehmann Optimus, tak jest. Czy to jest ten draft, moi drodzy? Mamy już trzy ikony Optimus Prime, a jeszcze przed nami zdecydowana większość tego draftu. Także wybierajmy dalej. Weźmy teraz pozycję S P i sprawdźmy, czy tutaj się kryje coś dobrego. No, Racic się kryje, więc to raczej nic dobrego nie jest. Odczarujmy to ławką, na której znajduje się Silver, więc nie odczarowaliśmy i musimy spróbować jeszcze raz. Tym razem to będzie już dobra karta. I jest Ronaldo Optimus. Oj, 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 no to już jest naprawdę coś wspaniałego. Witamy serdecznie, El Fenomeno. Jest dość dobrze, ten draft naprawdę wygląda prześwietnie. Wow, kolejna pozycja to jest S P. Tutaj Paul Pogba. Chwila spokoju, chwila oddechu. Zabierzmy sobie Francuza i wybierajmy dalej. Teraz na S O jakiś Optimus Prime. To by było coś.
No i po wyborze pierwszej jedenastki, no są dobre odczucia. Cztery ikony Optimus. Czy uda się mieć dzisiaj w końcu po raz pierwszy pięć? Na razie nie, bo jest Giovinco, ale w kolejnych wyborach już kto wie. Zobaczmy, nie tym razem jest Griezmann. Zabierzmy sobie Francuza i osiem szans na to, żeby się pojawiła ta ikona, na którą liczymy. Kylian Mbappe. No karty jakby niezłe, ale nie te, których my szukamy. Czy tym razem coś będzie? Alex Telles. No myślę, że tutaj chyba bez wahania musimy zabrać najzwyczajniej w świecie e, Brazylijczyka. Sześć wyborów, coraz mniejsza wiara w to, że nam się uda. Eden Hazard to nie jest ta karta, której my potrzebujemy. Dajcie, dajcie ikonę Optimus. Diaby, cztery karty, no. Dawać, teraz. Jest Overmars Optimus, tak. Mamy to, mamy to, moi drodzy. Wyrównuje swój własny rekord ikon Optimus Prime w drafcie. To mnie po prostu cieszy, nie ukrywam. I też ten draft cały wygląda nieźle, także jeszcze trzy karty. Wybierzmy, może ktoś ciekawy jeszcze się tutaj pojawi. Gomez nie jest nikim ciekawym, ale dwie ostatnie karty. No na S O nie poszalejemy za bardzo. Tutaj będzie Marcelo. I ostatnia karta, goalkeeper, na którym znajdzie się no też nikt specjalny, bo jest Handanovic, jest Neuer, zabierzmy sobie Słoweńca. Dobra, moi drodzy, kombinuję to i kombinuję i pełnego zgrania nie uciągnę, ale jest pięć ikon Optimus Prime, jest Eusebio, Ronaldo Nazario, także po raz kolejny zagościły tutaj naprawdę fajne karty. No i co? Przechodzimy do ostatniej próby pobicia mojego własnego rekordu, bo na razie go wyrównałem, może uda się go pobić, także jazda. Ja pójdę tutaj w formację cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem i zobaczmy, czy uda się zrobić coś ciekawego. Na kapitanie Hadzi, także dość standardowo na dzisiaj zaczynamy. Przechodzimy na prawe skrzydło, Garrincha może. Dzień doberek, panie Garrincha. I na napadzie jeszcze ikona Optimus Prime. Trzy z rzędu, bo czemu nie? No może dlatego, że leci Benzema. I uwaga, czy się odkuje? No nie odkuje się. Azar dziewięć jeden, ale dobra, wracamy do składu. S P D, Zanetti Optimus, zapraszam. No, dzień dobry, witam. Także fantastycznie, S P, może ten Gerrard? Nie, ale to ty De Jong, okej. Fajna odmiana. Czy tutaj poleci nam ikona? Nie, ale jest Dominguez. Ramos dziewięćdziesiąt to też jest fajny wybór, ale my szukamy ikon Optimus. Jest Campbell Optimus, fantastycznie. Czwarta ikona Optimus Prime. Pomimo tego, że wybraliśmy dopiero dziewięciu zawodników, także jest naprawdę fajnie. I teraz weźmy golkipera. Optimus na bramce? Nie protestuje. No ale go i tak nie dostaje, więc w sumie to nieważne, czy protestuje, czy nie. Ej, ale okej, mamy dziewięćdziesiąt dwa oceny i prawie pełne zgranie. Jak na ostatnie warunki draftów, gdzie dropi strasznie słabo, jest dobrze. Ja wezmę tylko Neymara dziewięćdziesiąt trzy, bo on będzie miał szansę istnienia w pierwszym składzie. Tutaj jest ikona, jest Carles Puyol. Weźmy go, bo on nam da już pełne zgranie i tym w ogóle nie musimy się przejmować. Draft sto dziewięćdziesiąt dwa na ten moment i powinny teraz dropić teoretycznie coraz gorsze. Dropi nam Messi dziewięć cztery, to też jest dobra karta. No i na te sześć wyborów większość powinno być już raczej shitem, ale leci nam Mbappe. I chyba nic wyjątkowego się tutaj już nie stanie. Emerson.
Roussillon i na bramce, no tutaj naprawdę jest minimalna szansa, że miał nam wylecieć jakiś Optimus. No właśnie, jeżeli chcecie taki kolejny odcinek, kiedy E A być może znowu dosypie więcej ikon do draftów, szczególnie tych Optimusów, to zostawcie łapkę w górę, przypominam, trzy i pół tysiąca łap to się równa kolejny draft ikon Optimus Prime Challenge, także wiecie co robić, w komentarzu napiszcie, ile wy mieliście najwięcej ikon Optimus Prime w historii robienia waszych draftów w FIFA dwadzieścia. No a teraz już wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się na razie, piąteczka, cześć i pa pa!